Żeby rozwiązać przykład A w tym zadaniu, musimy zobaczyć, co się stanie, jeśli przesuniemy wykres funkcji f od x o wzorze 2x. Od razu sobie zapiszmy tą funkcję. Okay. Będziemy ją przesuwali tylko i wyłącznie równolegle wzdłuż osi x o wektor minus 3, 0. Policzmy sobie, jaką funkcję otrzymamy. No przede wszystkim zapiszę Wam wzór, według którego wykonujemy przesunięcia wykresów funkcji. Otóż jeśli mamy jakąś funkcję y to się równa f od x i taką funkcję chcemy przesunąć o wektor o współrzędnych PQ, tutaj mamy taki wektor, to wtedy otrzymamy nową funkcję, nowy wykres funkcji, a jej wzór będzie wyglądał tak. Zobaczcie, co robię. Od x odejmuję p i do całej funkcji dodaję q. I teraz zwróćmy uwagę, jaką my mamy tutaj funkcję. F od x to się równa 2x. Wektor przesunięcia ma współrzędne równe minus 3, 0. Ta minus trójka oznacza, że będziemy przesuwali właśnie tylko i wyłącznie wzdłuż osi x, bo jest podana współrzędna x-owa wektora przesunięcia. W wyniku tego przesunięcia otrzymamy nową funkcję g od x, której wzór powstanie w oparciu o ten wzór, który jest zapisany tutaj. Zobaczcie, jeśli sobie zapiszę u góry x odjąć p, p jest u nas równe minus 3. To co otrzymam w tym nawiasie? X minus minus 3 to daje nam x plus 3, prawda? Więc zobaczcie, ja sobie ze wzoru na funkcję f od x przepisuję tylko dwójkę, otwieram nawias i w nawiasie zapisuję x plus 3. I już wiadomo, skąd to jest. X plus 3, czyli z tego wzoru, który zapisałem powyżej. Natomiast q jest równe 0, więc tutaj już na końcu nie dopisujemy zera. Wzór funkcji zostawiamy w tej postaci. I to jest, moi drodzy, tylko część przykładu A, ponieważ my chcemy zastanowić się teraz, o jaki wektor należałoby przesunąć funkcję f od x, tą funkcję, tą tutaj, którą mieliśmy na początku. O jaki wektor możemy ją przesunąć wzdłuż osi y, nie wzdłuż osi x, wzdłuż osi y, w taki sposób, aby otrzymać funkcję g od x. Jak się o tym przekonać? Jak policzyć ten wektor? Weźmy więc funkcję g od x, I wyznaczmy ten wzór porządnie, to znaczy wymnóżmy ten nawias przez dwójkę. Otrzymamy zatem 2x plus 6. I teraz zwróćmy uwagę, jeśli bezpośrednio pod tą funkcją zapiszę sobie wzór funkcji, to znaczy ten wzór taki ogólny na przesunięcie wykresu funkcji, czyli wzór postaci f od x minus p plus q, to już mogę zauważyć, że w funkcji g od x przy x właściwie nic się nie dzieje poza tym mnożeniem dwójki. Zobaczcie, do x nic nie dodajemy, nic nie odejmujemy. Czyli w tym przypadku p jest równe 0. Natomiast q na zasadzie porównań, widzimy, jest równe 6, prawda? Bo do całej wartości funkcji g od x, do tej wartości dodajemy szóstkę. Tak? Czyli dodajemy sobie q równe 6. I w ten sposób powstaje nam wektor, o jaki należy przesunąć funkcję f od x, aby otrzymać funkcję g od x. I zapiszmy to sobie. Funkcję f od x o wzorze 2x należy przesunąć o wektor o współrzędnych 0,6. Jak przesuniemy ten wykres, to otrzymamy nowy wzór funkcji, tym razem to już będzie funkcja g od x o wzorze 2x plus 6. Ok? Czyli wektor v, ten wektor przesunięcia, policzyliśmy, jest równy 0, 6. Kiedy mamy już tak wszystko to ładnie rozpisane, dochodzimy do momentu, że trzeba naszkicować wykresy funkcji f i g. Tą część zadania zrobimy bez tworzenia tabelek. Chcę tego unikać, ponieważ najczęściej zbyt dużo czasu tracimy na ustalanie argumentów i wartości funkcji, a zapominamy o takich prostych technikach, które pozwalają nam szybko narysować wykres funkcji. Na przykład, jeżeli mamy narysować wykres funkcji wartość bezwzględna z x, prawda? No to przecież ten wykres wygląda tak. Tak sobie go wyobrażamy. Natomiast tutaj mamy taką klasyczną funkcję liniową o wzorze 2x, więc ja ją sobie tutaj przepiszę. F od x to się równa 2x. I teraz, moi drodzy, przypomnijmy sobie, że ta dwójka to jest współczynnik kierunkowy funkcji liniowej. Współczynnik a jest równy 2 i ja sobie zapiszę tą dwójkę jako 2 pierwsze. Następnie przypomnę sobie szybko wzór na Proporcjonalność, współczynnik proporcjonalności, to jest proporcjonalność prosta, a współczynnik proporcjonalności wygląda tak, y przez x. Tak, podzieliłem to równanie przez x. I teraz zobaczcie, ja sobie na zasadzie porównań znowu widzę, że to jest y, to jest x. Po co mi ten y i x? Zaraz zobaczycie. Na razie zacznijmy rysować układ współrzędnych. Co mi będzie potrzebne? Będziemy ogólnie wykres przesuwali o 3 jednostki w lewo, więc będziemy na pewno potrzebowali troszeczkę więcej z lewej strony osi x niż z prawej strony. No dobra, to spróbujemy to zrobić w ten sposób, żeby nie bolało. <laughs> To będzie oś x, oś y ustawimy sobie tutaj w tym miejscu, żeby swobodnie się przesunąć później w lewo. Dobra, jednostkę przyjmuję równą jedną kratkę. I teraz, moi drodzy, jeśli chcę narysować funkcję liniową f od x to się równa x, to jest też bardzo proste, wystarczy tylko przeciągnąć taką prostą po tych krateczkach, prawda? Natomiast chcąc narysować funkcję, dobrze pokazałem? To po tych przecięciach, dobrze chyba, nie? Tak, po tych przecięciach krateczek. Natomiast jeśli chcemy narysować funkcję f od x to się równa 2x, to zobaczcie, współczynnik b tej funkcji jest równy 0. To oznacza, że wykres funkcji przecina oś y w punkcie 0, 0. W tym punkcie. I teraz taki punkt, to miejsce przecięcia, musimy przesunąć o pewną liczbę jednostek. Zobaczcie, pokazuje nam to współczynnik a, czyli przesuwamy się wzdłuż osi y o dwie jednostki do góry, wzdłuż osi x o jedną jednostkę w prawo. I mam kolejny punkt należący do tej funkcji. Następnie przesuwamy się o dwie jednostki do góry, jedna w prawo. Zgadza się? Te metody pokazywałem w pierwszej klasie, także korzystajmy z nich. No jeśli już bardzo się uprzecie, to oczywiście możecie stworzyć tabelkę, nie ma problemu. Ale bez tego mojego całego gadania, jak wiecie, jak korzystać z tych metod, to tak naprawdę wykres funkcji f narysowałbym dosłownie w 3 sekundy. I to jest wykres funkcji y to się równa f od x. A teraz, moi drodzy, chcemy narysować wykres funkcji g od x. Skorzystamy z tego wektora przesunięcia minus 3, 0, tak? Czyli każdy punkt funkcji f przesuwamy o 3 jednostki w lewo. Ten punkt wyląduje w tym miejscu, ten punkt już jest gotowy tutaj, ten punkt tutaj. Ok, no i rysujemy. Tutaj też jakieś tam przecięcie dostaniemy.
No i super to poszło. To jest funkcja y to się równa g od x. Co mieliśmy jeszcze zrobić? Naszkicować wykresy i zaznaczyć wektory przesunięcia. Więc wektor przesunięcia będzie 1, to ten wektor u, gdzie go mamy tutaj. Ja sobie go narysuję od punktu 0, 0, załóżmy. Tak, czyli z tego miejsca, czekajcie sobie jeszcze tylko skopiuję tutaj, żeby to fajnie wyszło. O, z tego miejsca będziemy rysowali wektorek do tego miejsca. Za chwilę jeszcze narysuję, albo dobra, już tak, nie damy wektor. Zwrot wektora jest ważny, tak, idziemy w lewo i to jest ten wektor u. Natomiast wektor v określiliśmy, ma współrzędne równe 0,6, to oznacza, że z tego punktu musielibyśmy przesunąć się o 6 jednostek do góry. Spróbujmy zatem. O, czyli do tego miejsca. Widzicie? Czyli możemy wykres funkcji g od x otrzymać na dwa sposoby. Albo funkcję f od x przesuwamy o 3 jednostki w lewo, albo możemy przesunąć wykres o 6 jednostek do góry. I też nam powstanie to samo. Zwrot wektora i podpiszmy, że to jeszcze jest wektor, nie? Dobra. No i na tym polegała ta część zadania. Za chwilę w kolejnym przykładzie zdradzę kolejne tajemnice, jak rozwiązać do końca to zadanie.